Poczta głosowa.
O, proszę.
Zostaw wiadomość po sygnale.
No witaj kochana i Jolo, siostro w Chrystusie, Kolosan 1.2, bo w Chrystusie jesteśmy braćmi, siostrami, bo Chrystus daje nam życie w raju na ziemi, a no Adam dał nam śmierć, także nie ma innych bogów, bo wszystkie są fałszywe, czyli Jehowa będzie mordował niegodziwców, ale Chrystus daje życie.
Aby wysłać wiadomość, rozłącz się. Jeżeli chcesz poznać więcej o.
Następny. Kochana
606 901 096. Jeszcze na stoku są. Na nartach.
Halo?
Słuchać.
Dzień dobry, witam.
Dobry.
Ja chciałam właśnie chwilę porozmawiać o Biblii.
Tak?
No i właśnie mam takie pytanie, czy y, trzeba być właśnie świadkiem Jehowy, żeby przeżyć Armagedon? Bo teraz, bo teraz są właśnie te wojny
E, a skąd, a skąd pani dzwoni do, na, do mnie?
z Rudy Śląskiej,
Z Rudy Śląskiej. A skąd pani ma telefon do mnie?
y, z internetu.
Z internetu?
Tak. Ale to było chyba 5 lat temu te numery.
Aha. Rozumiem. Nie, a pani nie jest świadkiem Jehowy?
Nie, nie jestem. Ja urodziłam się w religii katolickiej, byłam y, bardzo wierząca, modląca i tą wiarę mam w sobie, ale właśnie poznaję tego Boga prawdziwego.
Aha. Tak. Tak, tak. Studiuje pani Biblię?
No, to znaczy czytam, rozważam.
Rozumiem. A ktoś, ktoś pani, ktoś pani pomaga?
No są y, też osoby, które też czytają Biblię.
Mhm, mhm.
Mieczysław Herba czyta Biblię.
No, a nie chodzi pani na zebrania Świadków Jehowy?
Nie, nie chodzę.
O, na pewno w Rudzie tam gdzieś jest sala. Trzeba iść i poprosić o studium, wtedy, wtedy wszystko pani wyjaśni się.
Ale to jesteś tak y, przekonany, że, że ta religia jest prawdziwa i że ja tam muszę to poznać, to, to wszystko, bo ja chciałam właśnie.
No jest, jak pani chce przeżyć Armagedon, to trzeba wiedzieć, co robić, żeby przeżyć.
No właśnie, to nie wystarczy wierzyć w Chrystusa.
No, no, no nie, nie, no bo pani jeszcze musi wiedzieć, co robić.
No,
A jak pani tylko wierzy, sama wiara nie zbawia człowieka. Tylko wiedza musi iść w parze z uczynkami. Więc y,
no ale to to dobre uczynki, nie? Głodnego napoić.
no, ale no, no niech pani popatrzy, co przede wszystkim Jezus robił, jak był na ziemi.
No nakarmiał, uzdrawiał, wskrzeszał,
I głosił.
głosił, odpuszczał grzechy.
O właśnie, no tak, no właśnie, my wszystkich rzeczy nie potrafimy robić to, co Jezus, ale możemy głosić. Taką podstawową rzeczą to jest wychwalanie Boga, głosząc właśnie rzeczy. Pani głosi też dobrą nowinę. Musi pani to, musi pani po prostu iść na takie zebranie, tam wtedy pani pomogą.
No ale co świadkowie Jehowy głoszą?
Głoszą no właśnie dobrą nowinę o Królestwie.
O Królestwie Bożym, tak?
Tak, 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 tak. Jezus dzisiaj jest królem, no, wie pani, w tym królestwie. On ma pełną władzę nad światem i mówi, co trzeba robić.
No tak, że mamy słuchać Króla, Chrystusa.
Tak, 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 właśnie. No, musiała.
A to dlaczego świadkowie Jehowy nie słuchają?
E, Dlaczego nie słuchają? No, co pani chce powiedzieć przez to, że nie słuchają?
No dlatego, że na, na strażnicy mają napisane zwiastująca Królestwo Jehowy.
Tak, tak, no.
Czyli nie wywyższają Jezusa Chrystusa za króla, nie chcą go słuchać, tylko Jehowę tu, że ma, wpisali.
No, a kto, kto jest wyższy, ojciec czy syn?
No ale ojciec wszystko przekazał synowi. Ja też kiedyś byłam córką, a teraz już jestem matką, jak mam dzieci.
No właśnie, no czyli kto jest ważniejszy, matka czy córka?
No teraz ja jestem ważniejsza dla moich dzieci, bo ja jestem jej matką, a babcia to wiadomo, babcia.
No właśnie, no właśnie.
Rozpieszcza wnuczki.
Wie pani, wie pani, Jezus jest królem nad ziemią.
Dogląda.
Jezus jest królem nad ziemią, a, a Bóg, Ojciec Jego nad całym światem.
No ale Ziemia, planeta to jest cały świat.
No to tylko ziemia. Wie pani jeszcze ile jest innych planet? A cały wszechświat? A słońce? Księżyc? No to, to jest coś nieprawdopodobnego. Trzeba to poznać. Jakby pani poszła na zebranie takie chrześcijańskie, pani to znajdzie w Rudzie Śląskiej, na pewno jest sala królestwa. Niech pani tam się zgłosi i spróbuje pani y, powiedzieć, że pani chce się dowiedzieć czegoś więcej.
No ale ja...
Albo niech pani wejdzie na JW.org, JW.org, niech pani wejdzie, tam będzie pani mogła sobie znaleźć, gdzie jest tam sala królestwa, wszystko pani się dowie.
Ale dlaczego właśnie y, sala Królestwa, a y, w Biblii jest napisane zbory Chrystusowe, że y, mają być?
No.
Rzymian 16, 16.
No, tak, no zbory są Chrystusowe, bo Jezus jest królem. Wie pani, my teraz stoimy na wózku właśnie. Niech pani w Rudzie Śląskiej odnajdzie braci, którzy stoją przy wózkach z literaturą i pani poprosi, że pani chciała porozmawiać, dobrze?
Mhm, ale jak im właśnie mówię, że Jezus jest królem, że jest moim zbawicielem, że jest moim ojcem za Adama, to oni nie chcą rozmawiać.
No, no. A no bo pani, no widzi pani, bo pani nie chce słuchać tego, co mówi Biblia, tylko pani myśli po swojemu, to czy ja będę z panią rozmawiał, czy kto inny. Pani, ja będę mówił swoje, pani swoje.
Ale, ale ja nie chcę po, ale ja nie chcę po swojemu, ja właśnie chcę właśnie po Chrystusowemu. Ja właśnie chcę po...
No to musi pani się zgodzić z tymi, z tym, co mówią świadkowie. Jak pani się nie zgodzi, no to, no to nie, no to pani dalej sobie będzie wierzyć i robić to, co pani chce.
Ale dlaczego mam się zgadzać, dlaczego mam się zgadzać, co mówi świadek Jehowy, ale nie z tym, co, co mówi Chrystus właśnie, żeby badać y, w Biblii te słowa Chrystusowe, te Słowo Boże, żeby badać, sprawdzać.
No to już, no to już, no to już jest, to już jest pani zdanie takie. Nasze jest inne.
No bo pierwszy Jana 5,20, że, że Chrystus jest tym.
No, także rozumiem panią, ale nie mogę tak było.
Pra...
Wie pani co, ja stoję przy wózku, nie mogę z panią teraz dyskutować. Niech pani poszuka.
Ale to co jest tam kolejka duża, że taki ten?
Tak, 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 właśnie o to chodzi. No, bardzo panią przepraszam, wszystkiego dobrego, niech pani odszuka tam braci.
Ale przepraszam, bracie, to jest królowa. Pani to w świecie jest pan diabeł panuje, a ty masz królować w Chrystusowej służbie, a nie Jehowy amerykańskiej firmie.
No tak, rozumiem.
Ty korporujesz te czasopisma, ulotki sprzedajesz, darmowolne watki.
No,
Przecież Jehowa was uśmierci, a Chrystus ci oddał życie za ciebie, a ty kogo głosisz?
no, przepraszam.
Jehowa cię amerykański oszukał. Ty masz się nawrócić, bo Judasz zdradził Chrystusa, a nie Jehowę.
Wszystkiego dobrego.
Tyle.
Już po zawodach.
No niech śpi, nie śpi dalej, no głosił.
Brat Bogdan się przyłączy i koniec.
Był na stojaku i co? Kolejki nie ma, bo przecież widzicie filmiki, zborów Chrystusowych nie ma, a Jehowa będzie tu co? Jehowa jest głupi jak but. Bo Chrystus ma mądrość, a jakiś tam Jehowa amerykański. Czołgi to wszystko Amerykańcy weźmie z powrotem i tych swoich sekciarzy. Adwentystów, baptystów, zielonych a, i świadków Jehowy. Fru do Ameryki. Stamtąd mózg macie w Ameryce. Tam idźcie sobie.
Tak, sterują.
A tutaj Polacy myślą, iskra z Polski jest i Chrystus tutaj y, wybiera nas, Jego prawda, miłość i albo jesteście aniołami, bo pionierów nie chcemy. Mateusz 24, 37, wybrane anioły. Pioniery? Ja wam dam pionierowanie. Na was idzie zagłada teraz. Chrystus głosił i apostołowie dobrą nowinę, a wy głosicie śmierć. Śmierć przyjdzie na was, jak nie przyjmiecie Chrystusa, który głosił Urszulka, Bogdan i Zbyszek. Macie trzech świadków. Tylko w tym imieniu jest zbawienie. Dzieła apostolskie.
Tak, 4, 10 do 12. Nie ma w nikim innym innego imienia danego ludziom, przez które mogliśmy być zbawieni. W imieniu tylko Jezus Chrystus.
No, Serżanko, czytaj im tu 12, tak? Od 10.
To przyjmijcie do wiadomości. Tak? No, czekaj.
No, Piotr tam mówi, apostoł.
Wy wszyscy i cały lud Izraela, że stało się to w imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka, którego wy straciliście na palu, a którego Bóg wskrzesił, właśnie dzięki niemu ten człowiek stoi przed wami zdrowy.
Pewnie Jehowa go wskrzesił.
To on jest tym kamieniem, który wy budowniczowie uznaliście za nic,
To skała na Syjonie, nie kamień, no.
a który stał się wieńczącym kamieniem narożnym.
Skałą, Chrystus jest skałą, na tej skale buduje kościół, swój kościół, z kości doskonałości ludzkich ciał świątyń.
Poczekaj jeszcze. I,
No.
I nie ma nikogo innego, kto mógłby was wybawić, bo nikt inny na ziemi nie otrzymał takiego imienia, dzięki któremu mogliśmy zostać wybawieni.
Czyli macie tu zbory Chrystusowe mają być, nie Jehowy, bo wam będzie zabrane królestwo prostytutek duchowych, tak jak faryzeusze macie takie naśladowanie i to robicie Mateusz 5 rozdział od 17 do 20. Wasza sprawiedliwość nie ma żadnej sprawiedliwości, tam zasad nie macie, nie macie honoru. Japończycy mają honor seppuku se zrobią, a wy macie co? Nic nie macie, macie Sodomę i Gomorę. Musicie płacić za pedofilów, do świadków, którzy chcą się nawrócić. Proszę, macie wykładnie Słowa Bożego.
Tak, posprawdzajcie, pobadajcie.
Bogiem, e, Bogiem Ojcem dla rodzaju ludzkiego jest tylko Chrystus. Mateusz 17, 5, słuchajcie, Izajasza 9, 6, Ojcem. Wie, wiekuistym, wszechmogącym, wszystkie tytuły dostał. Tu na, nad ziemią, planetą jest najważniejszy Chrystus. Jego ojciec jest na emeryturze, oni są w jedności, on mu przekazał wszystko. Macie słuchać syna, Mateusz 17, 5. Faryzeusze wasi y, praojcowie nie słuchali, a wy robicie to samo co faryzeusze. Macie pisma, przekręcacie na swoją zgubę i diabeł was zaślepił najbardziej jak na świecie. Jak, jak faryzeusze, którzy czekali na przyjście Mesjasza, że miał Rzymian unicestwić i, i wyzwolić ich. Tak nie było. On nie przychodzi tak, jak sobie myśleliście. Także Jehowa was zniszczy, amerykańskie. Chrystus daje wam życie w prawdzie, w miłości. To On nauczał na trawie, bo go nie chcieli przyjąć w sali królestwa, w synagodze. I dzisiaj nie chcecie przyjąć Zbyszka, a Zbyszek was w Chorzowie oznaczył jako anioł. Zbyszek Prusinowski, błogosławimy was.
Błogosławimy.